To jest woda. A masz wodę.
O, tu się napijemy wody. Piękny widok, chcę powiedzieć do pana operatora kamery.
Tu jest pięknie.
Dorcia, tutaj jest pan operator kamery.
Chodź. Tu jest pięknie.
Tu jest pięknie, hello! Napijemy się wody, ale jest fajny widoczek.
Jak chcesz, to mogę złapać ujęcie. Jakbyś chciał.
Grzesia?
Grzesiek.
O, teraz Dario, operator kamery. Zamienił się z Grzegorzem.
No.
<laughs> Ale dobrze, coś takiego jest.
No tak, bo nigdy, nigdy nie występuje operator w rzeczy samej.
Chodź, Becia. Tak, rzadko, rzadko występuje. Rzadko występuje.
I tu jego sprzęt.
Dokładnie. Rzadko występuje operator.
Tak. No.
Jesteśmy strong.
Ale widoczek strong many.
Przyjechaliśmy.
Przepraszam, strong woman. <laughs> Strong woman, strong man. Ale widoczki ładne.
Włączyła.
Jaki kasztan ładny.
O tak. Miejsce jest fajne. O, czas na ciszę. Ciekawie, nie?